Moja przygoda z językiem jidysz jest rzeczywiście dosyć, nawet w pewnym sensie przypadkowa. To znaczy nie zajmowałem się tym językiem od wielu, wielu lat. I zdarzyło się tak, że po 1968 roku, kiedy wyjechał Teatr Idy Kamińskiej, pewnego dnia zjawił się u mnie przedstawiciel tego teatru, który tutaj pozostał, z propozycją dosyć dziwną, sam w nią nie uwierzyłem, czy bym się nie podjął nauczania języka jidysz tej młodszej generacji, która pozostała w teatrze. Ida Kamińska wyjechała, zabierając z sobą prawie wszystkich aktorów. Zostało wtedy 7 osób ze starszej generacji. Natomiast średniego pokolenia i młodego pokolenia nie było. I nie było kim właściwie grać w teatrze. Trzeba było skupić młodzież z rodzin najczęściej mieszanych i uczyć ich od abecadła począwszy. Z początku mi się wydawało, że to jest dziwna historia, ja już nie pisałem, nie używałem tych liter, ani nie czytałem tych książek od dłuższego czasu i przystąpiłem do pracy i to mnie zafrapowało. Jednocześnie w teatrze zaszła potrzeba tłumaczenia sztuk granych po żydowsku dla publiczności polskiej na język polski. I te sztuki, które szły w tym okresie, zacząłem tłumaczyć. I wtedy nagle przekonałem się, że odkrywam świat dawno znany, ale przykryty właściwie całunem niepamięci. Pewnego dnia Państwowy Instytut Wydawniczy zwrócił się do mnie z propozycją napisania słowniczka do kilku pozycji Singera. To był Dwór i Spuścizna. Tłumaczka nie mogła sobie poradzić nie z wieloma takimi terminami żydowskimi. Ja zrobiłem ten słowniczek i jednocześnie przeprowadziłem szereg korektur w samym tłumaczeniu, tak zwaną, ja wiem, konsultację judaistyczną. I widząc, że literatura Singera zaczyna zyskiwać sobie bardzo dużo czytelników w kraju i zaczyna nawet bić rekordy czytelnictwa, pomyślałem sobie, wychodzi w Warszawie pismo bardzo cenne, Literatura na świecie. Wydają wszystkie literatury świata, Łacińska Ameryka, Afryka, Azja i żydowskiej literatury, która tutaj była na tej ziemi, której oddech jeszcze jest świeży, nie ma. Więc przygotowałem taki projekt, dosyć luźny zresztą, takiego numeru żydowskiego. Udałem się do redaktora Sadkowskiego. Przedstawiłem mu tę historię, kogo chcę, zapalił się do tej historii. A właściwie powierzył to w najlepsze ręce, jakie mogły być, to były Anny Kołyszko. Świetna tłumaczka z angielskiego, która zapaliła się rzeczywiście i z entuzjazmem zabrała się do tej roboty. Ja wybrałem, dokonałem wyboru klasyków i kilku ciekawszych pisarzy, przecież nie mogłem pomieścić w jednym tomie Wszystkich, a więc Mendele Mocher Sforim, Szolem Alejchem, Perec, to są klasycy. Potem Icyk Manger, Księgę Raje, która dostała mi się też przypadkowo gdzieś z tych pozostałości książkowych, które się znalazły w teatrze, gdzieś w piwnicy. Zacząłem grzebać i tam znalazłem książkę zakurzoną, bo ona się ukazała w 1939 roku jeszcze w Polsce, dopiero rozprowadzona została później tam. Zaczynam czytać i rzeczywiście pękam ze śmiechu. Znakomita rzecz. I przetłumaczyłem kilka fragmentów, tylko dwa rozdziały do tej literatury na świecie. Ten numer chwycił, miał nawet dwa wydania, czego nie było dotychczas. I wtedy sobie pomyślałem, skoro już zrobiłem kilka rozdziałów, będę kontynuował dalej. I tak zaczęła się moja przygoda z całościową twórczością pisarzy żydowskich, głównie tworzących w Polsce. I pewnego dnia zjawił się u mnie redaktor filii jeszcze wydawnictwa literackiego krakowskiego, a ta filia mieściła się i mieści się dalej we Wrocławiu. Ona się usamodzielniła i tak dalece, że w tej chwili jest w lepszej sytuacji, w lepszej kondycji finansowej niż macierzysta jednostka wydawnictwo literackie. Z taką luźną propozycją, czy bym czegoś z żydowskiej literatury nie przetłumaczył. I tak rozmawiając z bardzo inteligentnym zresztą redaktorem, tym panem Stolarczykiem, doszliśmy do wniosku, że warto byłoby uruchomić całą bibliotekę pisarzy, bo nie wiadomo kogo wybrać. On mnie się pytał, kogo bym wziął na stół jako pierwszego. Trudno było wybrać. I postanowiliśmy, ułożyłem taki plan 24 pozycji. I czekaliśmy na odzew. Pierwsze to było opowiadanie, to było Tewje Mleczarz, akurat w blasku, że tak powiem, skrzypka na dachu. <coughs> 100 tysięcy egzemplarzy poszło. Ja wydałem wtedy z jarmarku podstawową powieść Szoloma Alejchema. To było 50 tysięcy już i zniknęło to. I potem to już zacząłem Mendele Mocher Sforim i Asz. Z Aszem były kłopoty pewne. Bo na przykład niektórzy krytycy starszego pokolenia, żyje w Warszawie taki krytyk literacki Belis, który jest autorem zresztą wstępu do tego, nie miał wielkiego nabożeństwa z początku do Asza. Ale w związku z tym, że był zawsze buntowniczy, środowiska ortodoksyjne żydowskie występowały przeciwko mężowi z Nazaretu, bo sobie wybrali męża z Nazaretu, to powiedział, właśnie to trzeba wydać.
Nawet kiedy byłem w Izraelu, to niektórzy znawcy przedmiotu też krzywili się. Dlaczego akurat mąż z Nazaretu? Bo to przecież jest historia właściwie misyjna, której zadaniem jest nawracanie Żydów na chrześcijaństwo, co oczywiście nie jest prawdą. I zabrałem się do tego. To jest trzytomowa powieść. To myśmy wydali ją w jednym tomie. Pracowałem nad nią jakieś chyba do 2,5 do 3 lat na tą książkę. 30 tysięcy egzemplarzy. I rozeszło się, nie ma śladu po tej książce. Potem wróciłem znowu do Szoloma Alejchema, do jego humoresek. I tu rzeczywiście natknąłem się na tę historię. Wziąłem tekst hebrajski Kasrylewki. No jest poprawnie napisany, ale naprawdę człowiek przeczyta to i nie uśmieje się ani razu. Natomiast kiedy tłumaczę to na język polski i znajduję odpowiednie idiomy do tego, i ja bym powiedział nawet to polskie laskotanie do tego, to zaczyna brzmieć prawie że tak samo. Doszedłem do wniosku, że mimo liter podobnych między hebrajskich liter, które są w użyciu w jidysz, to język polski w sensie duchowym, w sensie dowcipu i w sensie klimatu jest bliższy językowi żydowskiemu i tak przynajmniej otrzymuję wiele listów od czytelników, którzy są zadowoleni, są nawet często zachwyceni tym i stwierdzają, że rzeczywiście czytają literaturę polską prawie że. Ja wybieram, jeśli chodzi o literaturę, w zasadzie ostatnio też wybrałem nową powieść, którą ukończyłem niedawno. To jest powieść, dla której nie mam jeszcze tytułu. Po żydowsku ona się nazywa Żydzi z całego roku. No taki tytuł po polsku nie może iść. Próbowałem może Żydzi Dnia Powszedniego. To jest historia rodziny w Radomiu w okresie tuż przed I wojną światową, zwykłych, prostych ludzi. Ubogich, tam nie ma ani jednego pejsatego człowieka, nie ma ani jednego sadyka, ani jednego ortodoksyjnego Żyda i tak dalej. Ja między innymi celowo chciałem wybrać tę powieść, która notabene zyskała nagrodę Pen Klubu Żydowskiego w 1938 roku. Dlatego między innymi, że u nas bardzo fałszywie w kraju podchodzi się, jeśli chce się pokazać żydowskość, to się pokazuje wyłącznie ludzi hasydów, pejsatych, ubranych w te białe pończochy czy w te sztrajmle i uważają, że w ten sposób spłacają dług wobec narodu żydowskiego. Tymczasem sprawa się ma całkiem inaczej.
Żydowskość sama przecież to można ją porównać, powiedzmy, do drzewa. A drzewo składa się z korzeni, z pnia, gałęzi i korony. Te korzenie to są te ortodoksyjne te historie. Ale czym żeby było drzewo, gdyby tylko miało korzenie, a nie miało korony? A koroną jest przede wszystkim literatura żydowska, ta świecka literatura, która na przestrzeni dosyć krótkiego czasu, bo rozwinęła się, powiedzmy, w drugiej połowie, pod koniec XIX stulecia, a głównie w XX stuleciu, w okresie międzywojennym w Polsce, zakwitła taką koroną, że dwóch przedstawicieli noblistów mamy w literaturze światowej. Jeden jest Agnon, który zaczął pisać po żydowsku w naszym Buczaczu, a później zasłynął jako hebrajski pisarz, ale jego hebrajszczyzna jest hebrajszczyzną diaspory i ja ją czuję znacznie lepiej niż hebrajski współczesny język. Nieznany w Polsce, dlatego że miał nieszczęście uzyskać czy zdobyć Nagrodę Nobla w grudniu 1966 roku, a w 1967 wybuchła sześciodniowa wojna i w Polsce zaczął się pożar marcowy. I to jest jedyny noblista, który w Polsce jest nieznany. Jedno jest moje dwa opowiadania w tym literaturze na świecie. I jedno tak drukowałem w regionach u Myśliwskiego. Więc mówię o tym drzewie żydowskim, którego koroną była literatura jidysz. I to jest język, w odróżnieniu do wszystkich języków, których Żydzi używali kiedykolwiek, to jest to język, w którym stworzona została największa literatura świecka, bo wcale, powiedzmy, w języku aramejskim była literatura religijna. W języku ladino to mała ilość stosunkowo poematów, wierszy, ja wiem, i drobniejszych utworów literackich. Natomiast na taką skalę to w żadnym języku nie ukazała się literatura jak w jidysz. I z tym jidysz jest tak, jak z człowiekiem, którego znamy i z którym spotykaliśmy się codziennie, ale nikt właściwie nie zwracał na niego uwagi. Uwagę zwróciło się na tego człowieka wtedy, kiedy umarł. I nagle wszyscy dostrzegli, że ogromną ilość zalet, że to był taki porządny, taki piękny, taki cudowny. Tak jest z językiem jidysz. Przed wojną tego języka się nie dostrzegało. Do 1968 roku też tej literatury u nas w Polsce się nie dostrzegało. Kiedy przestał istnieć ten Żyd i ten jidysz u nas w kraju, nagle wszyscyśmy zaczęli dostrzegać przede wszystkim walory tej literatury. I nie jest przypadkiem, że Singer uzyskuje i zdobywa tylu czytelników. Nie tylko Singer. W ubiegłym roku ukazało się w Polsce 500 książek o tematyce żydowskiej i wszystkie zostały wykupione. Czyli jest ogromne zainteresowanie w społeczeństwie, wśród społeczeństwa, jeśli chodzi o literaturę żydowską. I teraz jest tak, jak można tę piękną literaturę ocalić? Język żydowski w zasadzie jest